Zbliża się burza. Bardzo lubię taki totalny spontan. Wychodzę w nieznane i tak naprawdę nie wiem, co będę kręcić. Dzięki temu zaczynam zwracać uwagę na wiele, wiele rzeczy. Wcześniej tych kadrów nie zauważałem. Bardzo pokochałem Kraków. Szczególnie pod względem filmowym i fotograficznym. Pozdrawiam!
Chopie, ale szumi!
Szumi tu! Skorupka. Wszystkie ujęcia do tej pory zostały nagrane tym oto obiektywem. To jest Sony 85 mm f1.8, czyli bardzo jasny i jest dość wąski. On jest głównie przeznaczony do celów portretowych, ale też, jak zauważyliście, super jest do nagrywania. On co prawda nie ma wbudowanej stabilizacji w siebie, ale jeśli macie aparat, który ma wbudowaną stabilizację w body, czyli w aparat, no to w tym momencie ten obiektyw staje się naprawdę fajną opcją do nagrywania filmów. No i tak jak widzieliście przed chwilą, no ja bardzo lubię nim nagrywać. Naprawdę to jest świetny obiektyw. Prawie całą pustynię nim nagrałem. Dotyk i wiele filmów, które widzicie u mnie na kanale, bo poza tym obiektywem obecnie nie posiadam żadnego automatycznego. Teraz mówię do Was z Heliosa 44-2, to jest obiektyw analogowy. Tam gdzieś leży Vivitar mojego kolegi, też analogowy, więc tak to generalnie wygląda. Planuję obecnie zakup Tamrona 35 mm f2.8, ale zobaczymy. Mam dostać go do testów, więc potestujemy.
No i dajcie znać, co myślicie o tym obiektywie i ewentualnie, czy macie jakieś pytania, to ja mogę zrobić film na jego temat, no i odpowiem na te pytanka. I co? Lecimy dalej. Tutaj, jeśli chcecie się dowiedzieć, jak to zdjęcie powstało, to mam nadzieję, że teraz to widać. O, to jest fajne, bo jest z człowiekiem. Też tak swoją drogą, jak robicie street photography, to łapcie ludzi też na kadrach, bo wtedy to zdjęcie jest bardziej ożywione. Jest troszkę ciekawsze zawsze wtedy. Ten człowiek zawsze jakby wprowadza taką bardziej większą naturalność do zdjęcia. Ja zazwyczaj właśnie takie zdjęcia z odbiciami robię, wykorzystuję po prostu auta. To czarne wydaje się w porządku, więc... No i też od szyb fajnie złapać czasami. Także polecam. O, jedzie tramwaj.
Byliśmy na fortepianie. Tu jest zamek. A ja idę na korki. Z biologii.
A ja z nim. <laughs> Poznajcie mojego brata.
Cześć.
I co robisz ciekawego tutaj?
Właśnie piszę scenariusz do odcinka o Henryku II, o jednym z władców Anglii.
I jak się nazywa twój kanał?
Generalnie Historia na blachę. Nagrywam tam właśnie odcinki o historii, więc serdecznie zapraszam. Myślę, że niektórych może z Was zainteresować.
Też bardzo polecam mojego brata.
Dziękuję.
Użyczyłem mu jakiś czas temu właśnie programu, którego sam używam. No i mu służy, więc jest dobrze. Coś chcesz jeszcze dodać ciekawego?
Nie.
Właśnie kończę montować vloga. Za chwilkę muszę się zabrać za zrobienie podsumowania hashtagu Markowa Fota, więc nie będzie to długo teraz. Zapraszam jeszcze raz serdecznie na kanał mojego brata. Tam właśnie możecie zobaczyć co nieco, co on tam tworzy. Tutaj mieliście przed chwilą taką małą zajawkę, ale on dosłownie cały czas siedzi nad tym komputerem ostatnio. Cały czas montuje. Ja niedługo mam pociąg do Krakowa za 4 godziny. Także trzymajcie się cieplutko i widzimy się w następnym vlogu.